Tomasz Terlikowski. Operacja Chusta. Rozdział 6. Czyta Tomasz Terlikowski.
Ania, jego najmłodsza córka, właśnie zachorowała. Byli z nią u doktor Agnes, ale zapomnieli zabrać lekarstw, które dla niej przygotowała. Małgosia prosiła męża, by w drodze z pracy wstąpił jeszcze raz do lekarki i odebrał specyfik. Powoli wchodził po schodach. Drzwi do mieszkania Agnes były uchylone. Wszedł. Wieczorne światło na czerwono rozświetlało pobojowisko. Książki walały się po podłodze. Ubrania były rozrzucone na łóżku. Notatki rozrzucone po kuchni. W kącie pokoju leżał Sylwek. Spał. Tadeusz zbliżył się do niego. Delikatnie szarpnął go za ramię. Na jego policzkach widać było jeszcze ślady łez. Chłopiec otworzył oczy i z przerażeniem spojrzał na mężczyznę. Sen, który na moment przykrył traumatyczne wydarzenia, został przerwany i tamte trudne godziny wróciły. Zaczął charczeć, ale Krynicki od razu go przytulił, zaczął głaskać. Gdzie mama? Pytał cichym, jednostajnym głosem. Mama, mama, powtarzał chłopiec. Zabrali, zabrali, mówił niewyraźnie. Kto, Sylwku? Powiedz mi kto. Mundury, wykrztusił z siebie dzieciak. Mężczyzna tulił chłopca i myślał. Mundurowi, których przyszli po Agnes, mogli należeć do każdej formacji, ale bałagan, jaki po sobie zostawili, wskazywał na to, że nie musieli liczyć się z opinią publiczną. A takie uprawnienia mieli tylko urzędnicy Biura do Walki z Fundamentalizmem. Tadeusz przypomniał sobie, że przed wyjściem ze szkoły oglądał materiał o porwaniu chusty przez ojca Jana Skorupka. A ona go przecież znała, uświadomił sobie. I wtedy do oczu napłynęły mu łzy. Jeśli rzeczywiście lekarkę zabrało biuro, to nie było dużych szans na szybkie jej wypuszczenie. Sylwuś, pójdziesz ze mną, dobrze? Odsunął się na chwilę od chłopca. Chłopiec patrzył na niego ze zdumieniem, ale ufnie. Dobrze? Powtórzył. Mhm. To mruknięcie z trudem można było uznać za zgodę. Gdy jednak mężczyzna wstał i wziął chłopca za rękę, ten ruszył za nim w kierunku drzwi. Kryniccy mieszkali na sąsiednim podwórku. Gdy schodził po schodach, zza drzwi pozostałych mieszkań zaczęli wyglądać przerażeni sąsiedzi. Nie patrzył na nich, nie chciał nic wiedzieć, chciał tylko pomóc chłopcu. Nic więcej niż wziąć go do siebie, dać jeść, pić i czekać wraz z nim na mało prawdopodobny powrót matki. Nic więcej zrobić nie mógł.
Małgosia nie była zachwycona kolejnym lokatorem, ale zrozumiała. Nakarmiła Sylwka, napoiła, a potem utuliła do snu. Tadeusz klęknął do modlitwy. Przez zaciśnięte zęby prosił Boga, by poradził mu, co ma zrobić. Odebrali dziecku matkę, powtarzał wściekły Boga. Tego się nie robi. A ja mam patrzeć, pokornie się modlić? Pytał ze łzami w oczach. Chciał odpowiedzi, natychmiast, ale jej nie słyszał. Odpowiedzią na jego słowa było milczenie. Cisza przerywana dochodzącymi zza ściany szlochami chłopca, do którego właśnie dotarło, że dziś w nocy będzie bez mamy.